W imieniu wszystkich wolontariuszy Caritas naszego w Słupsku bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za przyznanie nam naszej <clears throat> wspaniałej nagrody, tej, tej wspaniałej nagrody. Dla nas to wielkie, wielka motywacja do dalszej charytatywnej pracy w pomaganiu osobom chorym, samotnym, bezdomnym, zagubionym życiowo oraz uchodźcom, bo uchodźcom też pomagamy. Nasza, ojejku, <laughs> przepraszam, nasza pomoc to nie, nasza pomoc to nie tylko wydawanie odzieży, sprzętu gospodarstwa domowego, żywności czy pomoc w wykupieniu leków, ale również spotkania z osobami starszymi, chorymi, zajęcia neurogimnastyki z psychologiem. Aktywnie uczestniczymy w akcjach charytatywnych Caritas Diecezji i Caritas Polska. Nasi wolontariusze z wielkim poświęceniem wykonują swoją pracę już od dwudziestu dziewięciu lat. Dla, dlatego ta nagroda, za którą bardzo dziękujemy, jest dla nas tak ważna. Dziękuję wszystkim wolontariuszom naszym za to, że poświęcają swój czas, że mają tyle serca, tyle miłości do tych ludzi, którzy do nas przychodzą, a przychodzą różni ludzie. Staramy się im bardzo, bardzo pomóc. Żałujemy bardzo, że nie ma dzisiaj z nami naszej pani Leokadii Granat, która była założycielką naszego Caritas. Ona włożyła wiele serca i wiele nas nauczyła, jak mamy pomagać, bo to trzeba umieć. Bardzo dużo robiła dla dzieci. Chrzciliśmy przez ten czas siedemnaścioro dzieci, którzy, którzy byli biedni, nie mieli, nie mieli jakiegoś chęci właściwie do ochrzczenia tych dzieci. Pani Leokadia i, i my jej pomagałyśmy, starała się jakoś wpoić w rodziców tą wiarę, nauczyć ich modlić się. I nawet na filmie było zdjęcie, gdzie pani Leokadia w kościele uczyła żegnać się dziewczynkę, która później była ochrzczona. Także dużo, dużo serca i dużo pracy włożyła w to, żebyśmy teraz tak mogli działać.